Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Buszu. Dzisiaj kolejny poradnik, tym razem do Sylasa, czyli jednej z kolejnych moich ulubionych postaci. Kiedyś bardzo dużo grałem, szczególnie przed tymi nerfami, kiedy miał dziewięć sekund cooldownu na R C, kiedy miał powalone leczenie, powalone obrażenia, shielda na E. No a teraz sobie nim gram okazjonalnie, a ostatnio jest niezwykle popularny, między innymi dzięki Capsowi, który robi na nim naprawdę prawdziwe cuda. I będzie to poradnik zarówno do tego Sylasa z G L P, z Max Q, jak i tego Sylasa pod Protobelta, pod Max W. Sylas bardzo fajna postać, ma duży potencjał do kierowania gierek, ponieważ fajnie snowballuje gierki, jest też postacią kreatywną poprzez swoją ereczkę, co sprawia, że każda gierka jest dzięki niemu inna. Jeszcze z takich uwag to jest to materiał urodzinowy, nie wiem, czy w urodzinowym uda mi się go wstawić, także mam nadzieję, że tym bardziej docenicie łapką w górę, komentarzem, wbijcie na Discorda, bo tam właśnie na Discordzie na przykład są często fajne takie backstage'owe informacje, jak na przykład to, że ten odcinek już nagrałem, no ale niestety przez to, że mikro mi się zdupczyło, musiałem jeszcze raz nagrywać, także tak to wygląda, a my już przechodzimy do omawiania umiejętności. Dobrze, opis umiejętności od Sylasa, pasywka od Sylasa jest niezwykle prosta. Po prostu Sylas po tym, jak użyje swoich spelków, czyli na przykład Q, czyli E, czyli drugi raz E ma tutaj staczki. Tych staków może być maksymalnie trzy. Sylas za każdym razem, jak zaatakuje, to zużywa jeden staczek i po prostu jego obrażenia są e, magiczne, czyli jak mamy atak, zadaje fizyczne obrażenie, jego autoatak zadaje obrażenia magiczne, zadaje obrażenia A O E, bonusowe atak speed na oś-, aż osiemdziesiąt procent, czyli jak Sylas tu ma zero przecinek siedemdziesiąt trzy, użyjemy E, no to ma jeden dwadzieścia pięć, czyli tak to wygląda. Czyli fajna sprawa do po prostu czyszczenia minionów, zadawania A O E obrażeń w teamfightach, no i po prostu bardzo, bardzo prosta pasywka. Dalej Q od Sylasa, Q od Sylasa to ma jakby podwójny damage, czyli po prostu jak używamy, widzimy jedno obrażenia, drugie obrażenia. E, drugie obrażenie zadają bonusowy damage, ale ten wybuch jakby ma zmniejszone obrażenie na miniony i potwory, czyli patrzcie, jak tutaj sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem, widzimy, te obrażenia są zmniejszone, mimo że mają lepsze skalowanie, ale mimo wszystko na przykład wrogom te obrażenia będą zadane większe. Ma ono fajne, fajne przeliczniki, te Q. Dodatkowo jeżeli kogoś trafimy pierwsza z Q, jest on wtedy zeslowowany, także e, jakby trafienie kogoś z Q za pierwszym razem ułatwia nam trafienie kogoś za drugim razem, także to też jest niezwykle ważne, no i jest to nasz główny jakby skill do czyszczenia fali minionów, szczególnie kiedy gramy pod Max Q. Dobrze, teraz W od Sylasa. W od Sylasa to jest po prostu dash na krótki zasięg, widzimy, Sylas doskakuje do wroga, e, leczy się i to leczenie jest zależne od jego brakującego zdrowia, czyli jak Sylas ma dziewięćdziesiąt procent H P, to się uleczy mniej niż jak ma czterdzieści procent H P. Widzimy, Sylas się leczy za osiemdziesiąt sześć punktów zdrowia i do tego zadajemy obrażenia, także jest to fajny jakby skill do baitowania przeciwników, ponieważ jak jesteśmy low, to się bardzo dużo leczymy, ale też po prostu proste zadanie obrażeń. A pierwsze E to po prostu Sylas skacze w wybranym miejscu, zdobywamy stack pasywki, drugie E, Sylas miota łańcuchami, jeżeli kogoś trafimy, to e, lecimy do niego, może to być champion, może być to minion, może być to potwór i stunujemy i zadajemy bardzo duże obrażenia. E możemy na przykład użyć przez ścianę, czyli używamy E przez ścianę, używamy E i do kogoś daszujemy i widzimy, stunujemy target, także tak to wygląda. Oczywiście każde E nakłada nam pasywkę. Aha, jeżeli kogoś, do kogoś daszujemy, to w sumie cel jest zestunowany, ale też go na krótki czas podrzucamy, czyli jak na przykład ukradniemy R od Yasuo, to po naszym E możemy jej użyć. Dobrze, i R od Sylasa, R od Sylasa to jest po prostu ukradnięcie ulta czempionowi. Widzimy, Sylas puszcza takie łańcuchy i je zabiera. Tutaj gramy oczywiście na pacynkę, także tej R nie zabrałem. No i potem Sylas ma tego ulta od tego danego czempiona, czyli jak klikniemy to na Alistara, mamy ulta od Alistara, na Zoe ulta od Zoe. Co ważne, jakby jak zabierzemy komuś ulta, na przykład Alistarowi, to mamy dziewięćdziesiąt sekund na użycie jego. Tutaj nie patrzcie na cooldown, to nie o to chodzi. Czyli w ciągu dziewięćdziesięciu sekund musimy te, możemy użyć tej R-ki, ale jak jej nie użyjemy, to dopiero wtedy nam się zaczyna naliczać cooldown, czyli w tym przypadku jest to też dziewięćdziesiąt sekund, czyli ważne jest nie tylko używanie tego ulta i kradnięcie odpowiednim osobom, ale też kiedy możemy tego ulta tak właściwie ukraść. Warto też pamiętać, że na przykład jeżeli gramy na Nocturna, na Fizza, na Wukonga albo nie wiem, na L B, no to też używać tego ulta odpowiednio, bo można go, bo można zablokować kradnięcie tego ulta, czyli jak Fizz użyje E, jak na przykład Nocturne użyje W, jak użyjemy ulta na klonę, no to po prostu nie dostajemy ulta przeciwnika, a nasza R K ląduje na cooldown. No i oczywiście jeżeli na przykład gramy na jakiegoś Gravesa i ma przeliczniki pod A D, to nasz ult jakby się konwertuje na przeliczniki pod A P, także też tak to wygląda. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do kombosów od Sylasa i te kombosy będą właśnie zależne pod to, pod jaki build idziemy, czyli czy kupujemy Protobelta czy G L P, to te kombosy będą się lekko różniły. Ja pokażę, że teraz taki standardowy jakby combo na linii, to jest sobie Sylas, no może tak zrobimy, tutaj jest Sylas. Nasze E, jak wiadomo, jeżeli użyjemy E tak, no to wiadomo, trafimy sobie w miniona, nie? Także fajną sprawą będzie na przykład użycie E, Protobelta, żeby wyczyścić falę creepów i dopiero wtedy używam naszego E. Prawdopodobnie przeciwnik się będzie tego nie spodziewał, a jest to fajny, fajny element zaskoczenia, czyli po prostu tutaj używamy E, Protobelt, żeby wyczyścić falę creepów i wtedy w kogoś wchodzimy. Jest to naprawdę bardzo, bardzo spoko. A takie podstawowe combo na linii to oczywiście chcemy zacząć nasze combo z E, jednak tutaj jest trochę taka, nie wiem, sztuczka, nie sztuczka, po prostu tak się wykonuje poprawne combo na Sylasie. Nie używacie od razu drugiego E, no rzadko kiedy używacie na przykład E, że od razu doskakujecie do wroga, nie? Przeważnie tego E używacie jakby z jakiegoś dystansu, czyli stąd. No wiadomo, potem przeciwnik się rusza, dodżuje. Wtedy chcecie użyć W, bo jeżeli używacie W, to też jest wasz doskok.
i możecie po prostu się do kogoś bliżej dostać, nie? Także jeżeli użyjecie W, macie niemal stu procentową pewność, że traficie drugie E, także takie podstawowe combo na Sylasie to jest po prostu używamy jednego E, W, drugi raz E, Q, jakaś R-czka jeszcze, na, na przykład jak mamy do wzięcia R-czkę od Lee Sina. Jest to fajna sprawa, ponieważ zwiększa nasz potencjał w combo. Wiadomo, że są takie R-czki, które na przykład Ryza, która nam po prostu da tylko staka pasywki, chociaż i tak czasami to wystarczy. Tutaj właśnie jeszcze używamy jakąś R-kę, zdobywamy pasywkę, zdobywamy jakiegoś kombosa. Jeżeli gramy pod Conquerora, to fajnie tego, tej R-ki użyć na samym końcu, kiedy mamy najwięcej A P. No i zabijamy przeciwnika przeważnie. Możemy też oczywiście się tradować na linii, że używamy jakoś Q, Q trafia, wtedy wchodzimy, W, E i tak dalej. E, też trzeba sobie zdać sprawę z tego, że W na początku ma bardzo dużo cooldown, bo jest to dwanaście sekund. Także jeżeli użyjecie tego E, że używacie W na początku i potem E, może wam zabraknąć tego drugiego W na w późniejszym etapie gry. Wiadomo, że jak macie już trochę C D R-ków albo gracie pod max W, tego W możecie bez problemu używać, bo za chwilę będziecie mieli kolejne. Ale jeżeli właśnie się tak tradujecie na linii, to wiadomo, że użycie W jest fajne, bo gwarantuje wam jakby pewnego stuna, nie? Ale czasami po prostu na początkowym etapie rozgrywki nie opłaca się go jakby używać, bo nie będziecie mieli heala, kiedy będziecie mieli mniej niż te czterdzieści procent punktów zdrowia. Także trzeba też do tego rozważnie podchodzić. Dobrze, combo z G L P będzie się tylko tym różniło, że wiadomo, nie użyjemy ich na creepach, bo po prostu, bo po prostu nie wyczyścimy tych minionów, tak działa G L P. Także jeżeli gramy z G L P, to po prostu używamy naszego zraszacza, żeby się do kogoś dostać, a nie żeby zmniejszyć dystans, czyli używamy E, to jest zraszacz, przeciwnik jest zeslowowany, czyli mamy niemal pewność, że trafimy go z naszego drugiego E, no i wtedy naprawdę łatwo trafić stuna, czyli E jeden, G L P to pyk, jakieś W, jakieś Q, R-czka, żeby po prostu dostać staka z pasywki i nie wiem, wziąć jakąś R-czkę. Fajnie właśnie to działa, gram na jakąś Akali, bo wtedy mamy większe jakby obrażenia w combo. Wiadomo, że są R-ki na przykład jak Wladimira, która jest niezwykle O P, ale one będą jakby miały większe value, jak będą teamfighter czy coś takiego, a taki Lee Sin, taka Akali fajnie działają jeden na jeden. Też sytuacyjne combo kiedyś szło je wykonać jakby jednocześnie, teraz to zmienili, czyli używamy E jeden, Q, pyk i tak to mniej więcej wygląda. Target wtedy dostaje e, drugie Q, bo po prostu jest zesnarowany. Te combo jest mocno sytuacyjnie, ale fajnie działa, czyli używamy jednego E, tu pyk i wtedy tak to mniej więcej wygląda. Kiedyś szło to zrobić, mówię, dużo szybciej, ale to po prostu usunęli, bo było trochę zbyt O P. Dobrze, przejdźmy teraz do sztuczek. Tych sztuczek, tak jak powiedziałem, na Sylasie nie ma zbyt dużo, ponieważ mam naprawdę proste skille. Wiadomo, że sztuczkami może być jakby zabranie jak najlepszych erek, do tego właśnie kiedyś było te E i Q, ale to usunęli. Także no wiadomo, najlepszymi erkami do zabrania będą Vladimir, Alistar, Corki, Pyke, Malphite. Są to moim zdaniem top pięć erek. Dlaczego Vladimir? No wiadomo, bo fajnie leczy, fajne obrażenia bazowe, fajne obrażenia A O E, jedno z najlepszych erek do teamfightów. Kiedyś Faker zrobił taką, taki fajny play, że jeden na dziewięć dosłownie wyleczył się z low H P i z Vladimirem fajnie, fajnie to zrobił. Szukałem tego na YouTubie, żeby wam podlinkować albo nie wiem, wrzucić, ale Niestety nie znalazłem. Alistar, bo daje nam tankowatość, fajnie to wtedy działa, jak maksujemy W. No wiadomo, że jak przeciwnicy mają jakiegoś Cho'Gatha albo Ahri albo Vayne i ta postać zadaje true damage, nie jest to tak bardzo O P, ale ta R K jest niezwykle, niezwykle fajna. W ogóle przeważnie supporty mają bardzo dobre R-ki, jak na przykład Blitzcrank, Braum, także polecam wam się też na nich skupić, bo mają po prostu bardzo duże obrażenia bazowe. Corki, Corki ma po prostu fajne obrażenia bazowe. Do tego jak zestylujemy Corkiemu R-kę, to mamy siedem stacków, czyli bardzo dużo, bo na przykład jednymi z gorszych R-ek są R-ki od Kassadina i Kog'Mawa, ponieważ mamy ich tylko jednego stacka, także Corkiego R K jak najbardziej na plus, fajne skalowanie i do tego duże obrażenia magiczne. Pyke chyba nie trzeba mówić, po prostu super R K, umożliwia nam roam, e, umożliwia nam też lepsze combo, ponieważ też możemy jakby więcej obrażeń zadać jednemu celowi, po prostu fajna, fajna R-czka. No i Malphite'cik, no Sylas jest jedną z lepszych postaci na Malphite'a na topa, o tym jeszcze będę mówił w kontrach. Fajny burst, fajne obrażenia podstawowe, fajny przelicznik, możliwość zadania więcej obrażeń w combo, super engage, także Malphite'a R K jak najbardziej na plus. A jeden z gorszych R-ek to oczywiście R K od Zoe, która praktycznie nic nie robi. Też jakby nie ma złych R-ek, bo po prostu R-ki często mają po prostu złe zastosowanie, nawet taka R K od Zoe czasami się przyda. Też nie najlepszymi R-kami są R-ki od osób zmieniających formę, czyli na przykład od Nidalki, od Jace'a, od Karmy i tak dalej. No nie są to najlepsze R-ki. Oczywiście, tak jak powiedziałem, te postacie, czyli Kog'Maw, Kassadin, które mają po prostu jednego staka na R C, no też nie są najlepsze, ale czasami nawet taka R K od Kog'Mawa czy od Kassadina się na pewno przyda, także trzeba po prostu Sylasem dobrze zarządzać. Dobrze, przejdźmy do Max Orderu na Sylasie. Max Order na Sylasie zależy od tego, pod jaki styl gramy, czyli jak gramy pod Max Q, Max W to zupełnie inaczej się gra, czyli Max Q to jest, to jest G L P, Max W to jest Protobelt. Dlaczego w dużym skrócie, jeżeli maksuje się W, to się gra Proto, a jeżeli maksuje się Q, gra się G L P? Jeżeli gramy Max Q, to mamy Wave Clear, czyli Proto nie będzie nam potrzebny, nie? Tak w dużym skrócie, wiadomo, że to nie jest jedyny czynnik, ale taki główny, także Q będzie służył do czyszczenia fali minionów, nie? Jeżeli gramy pod Protobelta, maksujemy W, nie mamy za bardzo czyszczenia fali creepów, ponieważ nasze Q nie robi obrażeń. Wtedy możemy właśnie Protobeltem sobie przepchać wave'a. Tak to mniej więcej wygląda w dużym skrócie. Czy jeżeli gramy pod Conqueror, pod Protobelta, maksujemy sobie W, będzie ono nam służyło do częstych wymian, do dużego leczenia się. Drugie będzie E, bo chcemy być bardziej mobilni, te E ma też fajne obrażenia bazowe, także tak to wygląda, a Q po prostu jako trzecie, żeby sobie było. Oczywiście jak mamy możliwość, maksujemy R, czyli na szóstym, jedenastym i szesnastym poziomie, żeby mieć po prostu jak najmniejszy cooldown. Jeżeli gramy pod G L P, to oczywiście maksujemy Q, żeby mieć ten fajny wave clear i do tego, jeżeli używamy Q i te drugie Q trafi, to naprawdę zadajemy bardzo duże obrażenia, także to też jest spoko. Drugie moim zdaniem maksujemy E, chociaż można też W, po prostu jesteśmy wtedy bardziej mobilni, a moim zdaniem W nie jest tak opłacalne, ponieważ aż tak często nie chcemy wchodzić do środka, nie chcemy się aż tak często leczyć, nie na tym polega ten build, także tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście jak mamy możliwość, maksujemy R-kę, także ten sam czempion, a dwa zupełnie inne możliwości maksowania skilli. Dobrze, teraz porozmawiajmy trochę o summonerkach. Jeżeli chcecie być tak jak tutaj, oj, jak to zrobić? O, jak tutaj koledzy po lewej, no to followek na Twitchu, elo. I możecie być na filmiku.
<laughs> Porozmawiajmy teraz trochę o summonerkach. Oczywiście tak jak większość czempionów na Sylasie chcecie grać Flasha, no możliwość ucieczki, doskoku do kogoś, także jak najbardziej spoko. Do tego gracie albo Ignite'a, jeżeli chcecie grać agresywnie, zarówno na Sylasie pod Max W i Q można to robić, chociaż moim zdaniem na pod Max W częściej to zagracie, jak i T P K. I T P K bardziej bym preferował na Sylasie właśnie takim bardziej statycznym pod Max Q. Zależy to tylko i wyłącznie od was. Oczywiście jak gracie na jakąś Lissandrę, tak jak mówię, a w lesie jest jakaś Elise, na supporcie Thresh, możecie sobie zagrać Cleanse'a, jest jak najbardziej spoko. I ewentualnie na niektórych assassinów można zagrać Exhausta, chociaż moim zdaniem Ignite i Teleport są zdecydowanie lepsze, także polecam wam zarówno zagrać sobie z teleportacją, jak i z podpaleniem. Dobrze, przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli runki na Sylasie i tutaj pokażę wam właśnie też dwie szkoły, czyli Max Q i Fleet Footwork i Max W i Conqueror, także zacznijmy sobie od Conquerora. E, chociaż na tym właśnie na tej stronie run pod Max W można też grać Fleet Footwork, ale to jeszcze powiem, czyli tutaj gramy Conqueror. Częste wymiany, większe leczenie, chcemy cały czas wchodzić w przeciwnika, także ten Conqueror będzie jak najbardziej spoko. Dodatkowo przez pasywkę możemy go jakby szybciej zaaplikować, bo mamy więcej attack speedu. Następnie gramy Presence of Mind, nie żaden triumf, ponieważ Sylas, jeżeli gra pod Max W, to jego W chyba na max levelu kosztuje sto dziesięć many, także bardzo dużo, także Sylas jest też manażerną wtedy postacią, także ten Presence of Mind jak najbardziej się przyda. Następnie gramy także, ja preferowałbym grać Tenacity w większości przypadków, ponieważ największą kontrą Sylasa właśnie tego, co się cały czas bije, są C C-ki, także Tenacity moim zdaniem spoko, ale wiadomo, że są teamki, gdzie nie ma w ogóle C C-ków, także wtedy attack speed jest jak najbardziej git. I tutaj moim zdaniem jedynym wyborem jest Last Stand, ponieważ jeżeli gram tym Sylasem właśnie pod max W, pod cały czas bicie się, to będziemy często na low H P. I wiadomo, wtedy się więcej leczymy, więcej zadajemy obrażeń z Last Standika, także Last Standik jak najbardziej na plus. Druga strona run, większość osób gra inspirację i tutaj wiadomo, albo gracie buciki i ciacho, albo ciasko i tonik, zależy czy gracie e, tonik jakby, czyli potkę w gierce, czy zaczynacie z Doranem właśnie, czy z potką, także tak to mniej więcej wygląda i jest to fajna jakby strona run, która pozwoli wam przetrwać linię, na której Sylas nie jest najlepszym czempionem. Ale jeżeli jesteście tu kozakami i czujecie się pewnie, moim zdaniem, jeżeli gracie pod max W, można też zagrać Sudden Impact i Ravenous Hunter, ponieważ ten T W macie bardzo często, a Sudden Impact jest prokowane właśnie przez to W, czy przez E, czy przez Protobelta, także bardzo, bardzo dużo obrażeń. Do tego macie Ravenous Hunter, z którego się też niezwykle dużo leczycie. Ta strona run po prostu lepiej skaluje i jesteście silniejsi w późniejszej fazie rozgrywki, ale macie słabszą linię, także od was to zależy trochę od matchupu. Tutaj gramy dwa razy Adaptive Force, chociaż ja jestem dużym fanem na Sylasie grania C D R-ki, żeby mieć po prostu te czterdzieści procent, także ja jestem tego fanem. No ale Adaptive Force też jest jak najbardziej opcją i tu wiadomo, jeżeli gracie na przeciwnika, który zadaje obrażenia fizyczne, bierzecie armor, jeżeli na magiczne bierzecie Magic Resist, jeżeli nie wiecie, to bierzecie H P ki, także tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli gracie właśnie jeszcze pod Max W, to możecie w sumie sobie tu jeszcze wziąć Fleet Footwork, ponieważ Conqueror dostał bardzo wiele nerfów, między innymi te dwanaście stacków, który, które bardzo ciężko zdobyć, dlatego bucik jest jak najbardziej spoko opcją, chociaż moim zdaniem Conqueror jest po prostu lepszy. Dobrze, pomówmy teraz o runkach do Sylasa pod Max Q i G L P. Fleet Footwork fajnie się prokuje za pomocą naszej pasywki, która ma bonusowe attack speed, przez co tego bucika będziemy jakby szybciej prokować. Lepszy sustain, jesteśmy bardziej mobilni, jak najbardziej spoko. Następnie gram Presence of Mind, jest po prostu najlepszy z tych trzech. E, lepszy mana sustain. E, Sylas też trochę many potrzebuje, a raczej w buildzie nie będziecie chcieli kupować many, chyba że gracie Ludena, ale no ja nie jestem wielkim fanem. Dalej Tenacity, tak jak powiedziałem w poprzednim poprzednich runach do Sylasa Tenacity jest moim zdaniem najlepsze, chociaż jeżeli przeciwnicy nie mają e, dużo właśnie C C-ków, to attack speed też jest spoko. I moim zdaniem tutaj lepszym wyborem jest Coup de Grace, ponieważ w tym Sylasie nie będziecie chcieli być na low H P, nie będziecie chcieli aż tak bardzo się wbijać, a Coup de Grace jest zawsze spoko, kiedy na przykład musicie kogoś dobić z Q, także moim zdaniem jest to lepsza runka. I tutaj moim zdaniem ta czerwony nie ma za bardzo sensu, ponieważ nie będziecie chcieli się aż tak bardzo wbijać, chociaż też można je zagrać, jeżeli jesteście mega pewni, ale moim zdaniem tutaj zdecydowanie lepszy jest po prostu bucik darmowy i tutaj tonik, chyba że nie gracie właśnie, nie wiem, chyba że nie chcecie mieć późną butów, to możecie zagrać ciasteczko i tonik, chyba że nie gracie do rana i nie gracie tonika, to możecie sobie zagrać buciki i ciasteczko, także tak to wygląda. I tutaj moim zdaniem fajna jest C D R-ka, także polecam wam nią grać, a jeżeli nie, no to Adaptive Force i wiadomo, H P ki, Armory, Magic Res, chyba wiecie kiedy, co gramy. Dobrze, pomówmy sobie teraz o buildzie. Nasz build będzie oczywiście od tego uzależniony, pod co idziemy, czyli jeżeli gram pod Max W, to kupujemy Protobelta, jeżeli gram pod Max Q, no to kupujemy G L P. Pomówmy teraz sobie o Sylasie tym pod Max W, czyli na początek chcemy raczej zacząć z Corruption Potionem, ponieważ będziemy chcieli się bardzo często wymieniać, często wchodzić do przodu, także ta potka na pewno nam się przyda, chociaż jeżeli chcecie, możecie sobie też kupić do rana, to zależy od waszych preferencji. Oczywiście jakiś szybki Dark Seal, pierwszy item Protobelt, moim zdaniem jest on najlepszy, no wiadomo, tłumaczyłem to już, dlaczego Protobelt, a dlaczego nie G L P akurat w tym buildzie. Potem buty jakieś, no z butków to mamy do wyboru, moim zdaniem najlepsze i najbardziej optymalne są sorki, chociaż jeżeli gracie na dużo A P-ków, to fajne są oczywiście też Tenacity, chociaż trzeba uważać, bo często mamy też Tenacity w runach, jest ono lepsze niż Merkurki. Także sorki, ewentualnie tabiki, jak gramy na Full A D, ewentualnie C D R K, chociaż z moich doświadczeń uważam, że najlepsza jest C D R K albo sorki, to zależy od was, czy potrzebujecie C D R-ki. No ale jak już to mamy, no to przeważnie chcemy kupić Zonię, ponieważ na tym Sylasie chcemy bardzo często wchodzić do przodu, także Zonia jest must have'em, ponieważ jeżeli użyjemy naszego W, wtedy możemy użyć Zoni, trochę nam cooldownu spłynie i wtedy możemy od razu praktycznie użyć drugi raz W, także fajnie to działa. Jeżeli już mamy właśnie Protobelt i Zonie, to często jeżeli chcemy iść pod takiego bardziej tanki, to możemy sobie kupić Spiritkę, szczególnie gramy na postacie Full A P. Jest to fajny item, ponieważ współgra z naszym W, szczególnie jeżeli gramy tutaj jeszcze Conquerora i Ravenous Hunter, jest to naprawdę bardzo, bardzo spoko item. Jesteśmy wtedy trochę bardziej tankowni, właściwie dużo bardziej tankowni i więcej się leczymy, chociaż nasze obrażenia są mniejsze, ale jak już mamy właśnie Zonię, Budki i Protobelcik, to przeważnie tutaj możemy sobie kupić jakiegoś Rabadona, po prostu lepsze skalowanie. <laughs> Sylasik się zbugował, ale śmiesznie chodzi. Lepsze skalowanie, lepsze leczenie, lepsze obrażenia, jak najbardziej spoko. Jeżeli teraz ostatnio bardzo modnym itemem jest Liandry, także Liandry możecie nawet kupić sobie przed czapką. E, bardzo duże obrażenia, Sylas też się lubi sprawdzać w długich walkach, fajnie też Liandry gra z Conquerorem, także moim zdaniem nawet Liandry przed czapką, chociaż jak jesteście do przodu na tą czapkę możecie sobie pozwolić. I Wodzik potem tak będzie przeważnie wyglądał wasz taki full build standardowo, wiadomo, tak jak powiedziałem, fajna jest Spiritka, jeżeli gracie na dużo leczenia też Morello nie jest najgorsze, ale tak to mniej więcej wygląda. No i Sylas pod G L P, czyli pierwszy item, tak jak powiedziałem, G L P. Tutaj będziecie grali często z T P-kiem, także polecam wam grać do rana, ponieważ ten Sylas jest trochę bardziej statyczny, także moim zdaniem nie możecie się aż tak często tradować, chociaż też zależy na kogo gracie. Jeżeli gracie na przykład na Ziggsa i was połkuje, no to wiadomo, że te, ta potka będzie prawdopodobnie lepsza od rana, także G L P. Potem budki, to samo co z Sylasem, chociaż moim zdaniem tutaj Merce i Tabi nie są aż tak bardzo w cenie, także tutaj Sorki, ewentualnie budki Lonianki, zależy czy macie C D R-ki. Potem moim zdaniem fajna jest Liandry, ponieważ fajnie współgra z waszym slowem na Q. Zadajecie wtedy naprawdę, naprawdę dużo obrażeń, jeżeli ktoś jest zeslowowany, także Liandry jak najbardziej spoko. Jeżeli jesteście meza-, mega kozakami i macie dużo staków na Dark Sealu, możecie sobie kupić Mejai, ponieważ na tym Sylasie aż tak bardzo często nie wchodzi się do przodu. Jeżeli nie jesteście kozakami, tutaj wam polecam coś a la Rabadon, ponieważ Q ma bardzo fajne skalowanie z A P, a Q jest waszym jakby głównym narzędziem obrażeń w tym buildzie. Rabadon. Potem możecie sobie pójść w Voida, jeżeli przeciwnicy mają dużo M R-a. No i tutaj na koniec polecam wam grać w zonie, żeby po prostu mieć jakieś statystyki defensywne. Jeżeli przeciwnicy są bardziej pod A P, polecam wam kupić sobie Banshee, zadaję, wtedy jesteście bardziej tankowni. Tutaj Spiritka nie jest aż tak dobra, ponieważ aż tak dużo się nie leczycie, nie macie Conquerora, nie macie Ravenous Huntera, nie macie maksowanego W, także Spiritka nie jest aż tak dobra. Oczywiście jak gracie na dużo postaci, która się leczy, to możecie sobie kupić Morello. Jeszcze chciałbym się odnieść do Ludena i Lichbane'a w tych dwóch buildach. Lichbane jest spoko, gracie pod Conquerora i Max W, nie jest zły. Luden, no daje wam dużo C D R-ki w obydwu tych buildach. Ja nie jestem fanem tych przedmiotów, ale jeżeli je lubicie, możecie gdzieś je wcisnąć. Moim zdaniem są po prostu lepsze przedmioty na Sylasa, ale tak to mniej więcej wygląda z buildem. Dobrze, pomówmy sobie teraz o matchupach dla Sylasa i tutaj chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli są e, korzystne matchupy dla Sylasa, czyli te, które przedstawię, można grać zarówno pod max Q i W. Moim zdaniem w niektórych przypadkach W będzie lepsze.
Natomiast jeżeli gramy pod słabe matchupy dla Sylasa, to jednak bardziej optymalne będzie maksowanie Q, ponieważ ten Sylas jest wtedy bardziej useful i nie musi się cały czas tradeować. A przeważnie kontry dla Sylasa właśnie słabe matchupy wyglądają tak, że Sylas ma od nich słabsze trade'y, także przejdźmy do dobrych matchupów i tutaj, jak mówię, można maksować zarówno W, jak i Q. Akali, czyli e, bardzo dobry matchup dla Sylasa, macie po prostu e, lepszy wave clear, lepsze trade'y, e, macie fajną ereczkę do zabrania, także jak najbardziej fajny matchup dla Sylasa. Kolejny matchup Ekko, czyli tak jak Akali, macie po prostu lepsze trade'y, fajny wave clear, możecie też grać pod max W i po prostu każdego trade'a wygrywacie. Fajna ereczka, którą możecie ukraść, na przykład kradniecie ereczkę od Ekko, cofacie i od razu możecie wrócić na linię, mieć tak jakby darmowego T P K, także też fajnie to wygląda. Pyke. Pyke jest o tyle problematyczny, że jeżeli gracie pod max W, to, możecie, to on może sobie kupić egzę i po prostu ograniczyć wam leczenie, także moim zdaniem tutaj akurat max Q będzie bardziej optymalne, chociaż W też nie jest złe. Macie fajną ereczkę i macie większą presję, lepszy wave clear i też moim zdaniem lepiej skalujecie niż Pyke, także jak najbardziej spoko. Matchup Corki. Mało który matchup jest dobry dla Corkiego, no i Sylas jest mega, mega trudny, ponieważ możecie się z nim cały czas wymieniać na linii, agresywnie wchodzić. Max W, Max Q obojętnie, macie też fajną ereczkę od Corkiego, która ma naprawdę fajne, fajne obrażenia i ludzie często tego nie doceniają. No i po prostu dobry matchup dla Sylasa. Dalej Malphite, czyli chyba najlepszy matchup na topie, chociaż nam idzie też jest czasami spotykany, czyli po prostu super R K, macie lepsze trade'y. Malphite też wiadomo, że woli sobie kupować armor niż Magic Resist, a tu niestety będzie mógł, musiał albo iść pod A P, albo właśnie ten M R kupować. Macie lepsze trade'y, macie lepszy wave clear, macie super ereczkę, która jest waszym engage'em i jedną z najlepszych w grze, także jak najbardziej korzystny matchup. Jeszcze chciałem tu wspomnieć o Xerathie, który moim zdaniem też jest fajnym matchupem. Macie po prostu fajną też ereczkę, którą możecie ukraść. Na początku Xerath też nie zadaje aż, aż tak dużo wam obrażeń, także jest to jak najbardziej spoko matchup. I T F, który też moim zdaniem jest spoko matchupem, ponieważ macie fajną ereczkę, możecie w niego agresywnie wchodzić. T F nie lubi postaci, które w nią wchodzą i też jest jak najbardziej git. I teraz słabe matchupy. Słabym matchupem przede wszystkim jest Diana. Diana, do której poradnik ostatnio powstał na moim kanale, także jak najbardziej zapraszam. Diana ma po prostu z nami lepsze trade'y, cały czas nas chodzi agresywnie, my zarówno jak gramy pod max Q czy W nie możemy za bardzo nic zrobić. No Diana jest niezwykle opresyjna. Syndra, na Syndrę polecam maksować Q i grać bardziej statycznie, ale to też będzie mega problematyczne, ponieważ na przykład jak gramy pod max W, no to w ogóle nie polecam, bo za każdym razem jak wchodzimy agresywnie w Syndrę, to nas outdamage'uje, może za pomocą swojego E przerwać nam doskok, także nie jest to fajny matchup. Czy gramy pod max Q czy W, ma lepszy po prostu push, fajnie też skaluje, nie polecam tego matchupu. Dalej Yasuo. Yasuo tak jak Pyke może po prostu na nas kupić Exe i się mniej leczymy. No ale z Yasuo jest też taki problem, że nas outdamage'uje w trade'ach. Tutaj chyba też max Q jest lepsze moim zdaniem. Może też nam zablokować ereczkę za pomocą swojego W, także nie jest to fajny matchup. Yasuo jest naprawdę trudnym matchupem na Sylasa. Dalej Cassiopeia. Cassiopeia po prostu może użyć W na nas. Nie możemy wtedy skoczyć zarówno z W, jak i z E.
Także jest to niezwykle problematyczne, fajnie też skaluje, w długich trade'ach jest lepsza, nie jest to fajny matchup. I piąty postanowiłem umieścić Galio. Galio jest jako tako spoko jeden na jeden, to jest trochę tak jak z Kazusem Diany, że jeden na jeden wygrywamy, ale Galio może fajnie wystawić ganka dżunglerowi, a z Sylasem jest taki problem, że jak będziecie do tyłu na początku, to wtedy naprawdę jest mega, mega słabo, także na Galio trzeba uważać po prostu, żebyście nie zostali skampieni, bo jeden na jeden o ile jest spoko, o tyle jego tarcza z W jest mega wkurzająca, no i po prostu Galio ma mega dużo C C. No i z takich niekorzystnych matchupów jeszcze bym wspomniał o Azirze, po prostu Azir nas outdamage'uje w początkowej fazie rozgrywki, nawet jak w niego wchodzimy z E, to on nam zadaje bardzo duże obrażenia, lepiej od nas skaluje, może mieć też nad nami często prio, no i ma bardzo problematyczną dla nas ereczkę, także Azir też jest bardzo, może nie o tyle bardzo, ale skomplikowanym matchupem, który jest moim zdaniem niekorzystny. Jeszcze z zakończenia ostatnio dostałem pytanie, jaka postać jest trudniejsza, Sylas czy Ekko? Powiedziałem, że obie są dość trudne i są podobne. I Sylas ma proste skille, proste kombosy, także dlatego ten poradnik był dość krótki. Jednak z Sylasem jest taka problematyczność, taka trudność, że musicie wiedzieć, jakie erki brać, jak się tradować. Dużo polega w Sylasie na znaniu matchupów, na właśnie wykorzystywaniu erki, także na tym polega jego trudność. Także tak to wygląda, ale moim zdaniem jest to wdzięczna postać, którą możecie fajnie, fajnie wyjść z swojego elo, fajne punkciki nabić, także polecam wam nim grać. Oczywiście zapraszam do moich social mediów, wszystkie linki pod spodem. Liczę na feedback, piszcie czempiony, bo za niedługo moje czempiony już są nagrane i zabieram się za wasze czempiony, także piszcie nie i my się żegnamy. Pozdro, elo, z Bogiem, miłego wieczoru, buźka.